Witajcie wszyscy, z tej strony Kamilos, czyli Techniczny Zombiak, znów w akcji. W dniu dzisiejszym przedstawię wam grę, również grę, no cóż, na początku będą gry, potem jakieś programy, potem no zobaczymy, może różne dziwne rzeczy się pojawią na kanale. A dzisiaj Hill Climb Racing, gra, którą zapewne znacie. I to nie od dziś. Jest to no bardzo dobry zabijacz czasu. Jeździmy samochodzikiem, zdobywamy kasę, ulepszamy ten pojazd, no i naszym celem jest dojechanie jak najdalej, zdobycie jak największej liczby leveli, no i tyle, no, zdobywamy mapy, umilamy sobie czas podczas naszej podróży. No, główny cel. Są teraz ostatnimi czasy weszły różne osiągnięcia. Możemy zdobywać osiągnięcia w grze. Na przykład po przejechaniu tam pierwszych kilkuset metrów, czy zdobyciu jakichś większych pagórków otrzymujemy osiągnięcie, albo za przewrotkę, albo za cokolwiek. W dodatku możemy sobie kupić monety. Oczywiście za kasę, nie jest to za darmo. Jeśli na przykład potrzebujemy na już i na przykład nie chcemy mieć reklam podczas rozgrywki, jeżeli mamy włączonego neta. Tak, oczywiście, jak większość, duża część aplikacji nie wymaga stałego połączenia z internetem, dlatego możemy sobie wyłączyć ten internet i pozbyć się upierdliwych czasami, nieraz są bardzo upierdliwe w upierdliwych miejscach, reklam. Ale wiecie, nie zawsze to działa. Czasami taka aplikacja wymaga tego połączenia z internetem, żeby w ogóle zagrać, a to też wam przedstawię inne aplikacje w późniejszym czasie, które są też niezłymi grami, czy innego typu aplikacjami, ale naprawdę bez połączenia z siecią nic tam nie zrobimy. Przynajmniej na starcie. <clears throat> Zaktualizowałem softa, dlatego nie dziwcie się, że mam jeden tylko pojazd. Prędzej miałem ich dużo, dużo więcej. W aktualnym stanie, no, przedstawię wam grę na poziomie właśnie naszego pierwszego pojazdu, z którym zaczynamy. Jest to Jeep. Standardowy, klasyczny Jeep, używany jak kiedyś w militarnych czasach, podczas wojen, walk, był wykorzystywany Jeep. Jeep był dobry do wszystkiego.
No i w zasadzie nie aż taki drogi w produkcji. No chyba że chcemy go sobie teraz kupić na dzień dzisiejszy, nowy Jeep. Jak wiemy, troszeczkę kosztuje hajsu. W górnym lewym rogu, jak zobaczycie, mamy naszą kasę uzbieraną, aktualny stan kasy. W prawym górnym rogu jest menu. Możemy zamknąć aplikację, wyciszyć lub wyłączyć melodię, dźwięki. Wyłączymy sobie dźwięki, żeby nie było na nagraniu, że coś tam nam brzycy za mocno albo dziwne dźwięki wydaje. Muzyka jest na początku, na pierwszą rozgrywkę oczywiście przyjemna, fajna i powabna, ale jeżeli mamy ją wysłuchiwać w dłuższym ciągu, no to oczywiście może zdenerwować, rozkojarzyć lub inne dziwne rzeczy. Jeep jest na tyle wytrzymałym samochodem, że nawet jeżeli uderzymy gdzieś w jakąś górę, skałę, to nic od niego nie odpadnie. W nowszych pojazdach, które zostały dołączane już w późniejszych częściach gry, w późniejszych uaktualnieniach, dodatkach, czyli na przykład van hippisów, odpadają niektóre elementy z tego samochodu po uderzeniu czy odbiciu się od jakiejś skały jakimś bokiem, czy nawet dachem, może odpaść praktycznie cała karoseria. Oprócz tego, no, jak widzicie, mamy karetkę, samochód policyjny. Samochód policyjny jest bardzo dobry, jakby ktoś chciał. O, straż, wóz, straż pożarski, pożarski, Boże. No nie, pożarny. <laughs> Można również doszedł, ostatnio go nie było. Co tu mamy? Super terenówka. Podobno dobra. Nie wiem, jeszcze nie próbowałem, ale znajomy któryś z moich jeździł. Tak samo map mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo. Pojazdem księżycowym ciężko się steruje. No ale jak się już opanuje, to żaden problem. Dobra, lecimy do naszego jeepa. Zaczynamy przygodę. Mamy oczywiście mapę. Na początku jest to wieś. Później jest ich coraz więcej. Każda z nich kosztuje różną, różną kasę. I to głównie od was zależy, na czym chcecie grać. To jest dobra, elektrownia atomowa. Na czym chcecie grać. Nie każda jest przystępna, łatwa i dostępna. <laughs> Każda trochę kosztuje. Trochę nerwów również. No ale Pokażemy na wsi, jak wygląda. Oczywiście po wybraniu mapy dostajemy status naszego samochodu, czyli jakie uaktualnienia możemy sobie uaktualnić. W tym przypadku mamy silnik, zawieszenie, opony i 4WD. Aktualnie, no tak. <clears throat> Proporcje udoskonalenia poziomów zależą od Was, sami wybieracie, w jaki sposób chcecie udoskonalić ten samochód. Oczywiście dążycie do tych najwyższych poziomów, wtedy nie ma praktycznie barier przed Wami dana mapa. No oczywiście są jakieś, no bo nie każdy samochód podjedzie pod najwyższą górę i jeżeli sposobem do tego nie podejdziecie, to na pewno pod nią nie podjedziecie. Ale na pewno jakiś sposób na grę znajdziecie. Czy można tu cheatować? Nie wiem. Nie próbowałem. Aha. Dobra, udoskonalimy sobie silnik. Aha, zanim uaktualnimy silnik, klikniemy. Jak klikniemy, to mamy opcję anuluj i uaktualnij. Możemy anulować, bo może zdecydowaliśmy, że ta część z tego opisu nam się nie przyda w danym momencie i po prostu będziemy chcieli zwiększyć poziom czemuś innemu. W tym wypadku gwarantuje więcej bonusów, zwiększa długość skoków, pozwala na sztuczki i wybieramy silnik. Przynajmniej jak dla mnie. Start. Przesuniemy, trochę poszumi, sorry za szumienie. Mamy samochód, on się już toczy. Na dole mamy dwa zegary, jak w każdym pojeździe. Gaz, hamulec. Na lewo jest hamulec i jedziemy do tyłu, na prawo jest gaz. U góry mamy metry po lewej stronie, ile w danym momencie przejechaliśmy. Jak również poniżej jest taki spadający pasek, który aktualnie jest zielony, z racji, że zebrałem kanister z paliwem. Lecimy do kolejnego i znowu dobije się pasek. Na początku kanistry są bardzo często rozlokowane. W późniejszym etapie gry naprawdę trzeba się postarać i pamiętać, gdzie leżą kanistry, żeby nie stanąć gdzieś tam na poboczu. I zakończyć swoją grę oczywiście. Poniżej paska z aktualnym stanem paliwa, z kontrolką paliwa, znajduje się nasza kasa aktualna, ten stan, który posiadaliśmy na wejściu do gry, plus to, co zdobyliśmy przejeżdżając. Jeżeli wykonujemy jakieś obroty, skoki czy cokolwiek, o właśnie zdobyłem nowy rekord, przebiłem swój stary i ops, obróciłem się, ale nie dostanę neck flipa, no cóż.
No to jeszcze raz. Mieliśmy rekord 538 metrów. Zdobyliśmy 6555 końców. 12 razy byłem w powietrzu. No i żadnych obrotów nie udało mi się wykonać. Zdobyłem 10 tysięcy łącznie, 675. Mogę sobie to zwiększyć. I lecimy dalej. Na czym to ja skończyłem? Jedziemy samochodem. <laughs> Jeszcze na samej górze, tak jak mamy licznik przejazdu naszą bryczką, również pokazuje nam ukośnik na ileś tam metrów. W tym przypadku mamy kolejny poziom, jest to 600 metrów. I nasz aktualny rekord, czyli najdalej, gdzie dojechaliśmy. To jest w tych nawiasach z tym takim pucharkiem. Akurat udało mi się przejechać do poprzedniego wypadku, który widzieliście, 538 metrów. Celem jest 600, wtedy dostanę kolejny poziom i dużo kasy. Za każdy zdobyty level dostajecie kasę i im wyższy level, tym więcej kasy. No, kasę, jak wiecie, możecie wykorzystywać w różnych celach, na przykład do uaktualnienia właśnie wozów, zakupu wozów czy zakupu map. I coś dzisiaj nie jestem dobrym kierowcą. No tak, ale może uda mi się to zdobyć. Tak, standardowo jest gaz, w niektórych samochodach mamy boosta, czyli jakieś lanitro albo dopalacze, jak to teraz ogólnie są stosowane przez różną gimbazę, czy tam też inne stworki i paciorki. Nie wiem nawet po co i komu na co do szczęścia potrzebne, no ale cóż. Tak samo w wanie hipisów, może właśnie dopalaczowym ludkom spodobają się wane hipisów, gdzie znajdą trzech hipisów jadących na właśnie takim zabójczym dopalaczu, no ale pomagającym nam w pokonaniu gór, pagórków, których innym wozem byśmy nie byli w stanie pokonać, a także na zdobycie troszeczkę szybciej tej naszej upragnionej kaski. O, i zdobyliśmy na chwilę flipa, czyli obrót ze złamaniem karku. Możemy zdobyć właśnie w takim układzie vanem hipisów tą kasę szybciej i te góry pokonywać z takim wydobywającym się z tyłu za wydechem z kratki dymem dopalaczowym.
Na dole ekranu pomiędzy pedałami, gazem i hamulcem znajdują się dwa liczniki. Pierwszy to jest obrotościomierz, który wskazuje nam aktualną prędkość, jaką posiadamy, no a drugi to jest odpusta, czyli jakiego w danym momencie nasz silnik i nasze wyposażenie samochodu pozwala nam osiągnąć jakiś dodatkowy bonus do prędkości, szybkości czy poruszania się w ogóle. No i tak, to by było na tyle. Przeglądając nasz wozik, samochodzik, no ale zobaczmy, może mi się uda. Może tym razem, może w końcu zwiększę, polepszyłem ci opony. Bądź dobry dla swojego pana. Bądź dobry. Dasz radę, dasz radę, jedziemy, jedziemy. Jesteś mocny, jesteś wielki. Ho, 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 ho. No dobra, odbija mi z rana. Akurat miałem przed chwilą pobudkę poranną, a zaraz trzeba jechać do pracy. Jest, pobiłem rekord. Ale czy pobiję 600 metrów? No zobaczymy. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Jedziemy, ostrożnie. Jest, mam. I wbija nam się kasa za zdobycie levelu. Teraz pokazało, że kolejny level, kolejny próg to 800 metrów, który mam zamiar zaraz osiągnąć. Oczywiście, jeśli się uda. No, no, no. Tak. I gazu. Nie, nie uda się. No cóż. Bywa. Oczywiście dostajemy na koniec takie zajebistą fotę, jak skończyliśmy naszą grę, w jakim momencie. Możemy ją szerować na G+, Twitterze czy Facebooku. No, oczywiście do tego jest wymagane połączenie z netem, jak każdy wie. O, zrobiliśmy 22,5 tysiąca golda. Jej! Mogę coś kupić. Dobra, opony. Będzie troszeczkę lepiej jechać. Cóżeż nas tu czeka? O, etap. Cofamy. Najbliższa mapa 35 tysięcy. Pustyni nie lubię kupować. No, mamy jeszcze przycisk na głównym menu więcej. Przycisk więcej, no to oczywiście możliwość sprawdzenia naszych osiągnięć, które już zdobyliśmy i co jeszcze musimy zrobić, żeby zdobyć kolejne. Osiągnięć jest sporo, czyli na pewno, żeby wykonać wszystkie, troszeczkę nam to czasu zajmie. Są też osiągnięcia ukryte, które zdobywamy, odkrywamy po wykonaniu pozostałych.
Nasze dobre wyniki możemy sprawdzić na każdej mapie, do każdego pojazdu, jakim się tam poruszaliśmy. Są to metry pokonane, trasa pokonana danym pojazdem. Zaloguj się w chmurze. O, doszło logowanie w chmurze. A, to jest osiągnięcie na G Plusie, czyli level taki gamerski w Google. No, do tego są gry i aplikacje Fingersoftu, które możemy sobie pobrać, bo oczywiście gra jest w produkcji Fingersoftu, jakbyś zapomniałem chyba wam powiedzieć. Przewijanie do tyłu włączone. Artykuły. O, artykuły wymagają połączenia z netem, którego aktualnie nie posiadam. Przewijanie tła włączone. Udostępnij Hill Climbing Racing. Co tu jeszcze jest? O, Hill Climbing Racing. Wow. Gra, o, jak widzicie, od 2012 do 2015. Fingersoft zbudował. Są wypisani zajebiści programiści, graficy. I przerwało mi nagrywanie. Muszę zmienić ustawienia znowu. Kurczaczek. Również testerzy. Ciekaw jestem, czy będziecie chcieli zagrać w naszą grę. Nasze gry, bo zakładam, że będzie ich więcej niż tylko jedna. Muzycy? Czy muzyka? Muzyka skąd była dostarczona? Harry Kapinen. Muszę napisać do Harry'ego. <laughs> Znajomy akurat. Ale nie ten facet, <laughs> jakby co. Inny Harry. No dobra. Wracając, coś jeszcze tu mamy? Już nie. No, w takim razie się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Tak więc Boże, co ja mam w głowie dzisiaj? Subskrybujcie, lajkujcie. The Witcher of the Wolves is going to sleep. No dobra. Za chwilę pojawi wam się ekran, gdzie będziecie mogli dostrzec ikonki, przelogować się na naszego Face'a, G Plusa, czy też YouTube'a, na kanał. Na kanale oczywiście znajdziecie odcinki różne i polecam wam wszystkie obejrzeć. Albo większość, no, dużą część. <laughs> Także jest co wybierać, co oglądać. Wszystko zależy od was, co będziecie chcieli w danej chwili obejrzeć. A tak nawiasem dzisiaj to już się z wami żegnam.